Dzisiaj jesteśmy na kolejnym dwudniowym szkoleniu. Przyjechała do nas Kornelia. Kornelia, powiedz, jakie masz plany na swój biznes? Co będziesz działała?
Otwieram swoją kebabownię w Gąskach przy latarni. Będzie się nazywać U Czarnego.
O proszę, a powiedz, jakieś doświadczenie było w gastronomii, czy nie było?
Jasne, byłam 5 sezonów kelnerką.
<laughs> No to słuchajcie, no coś tam liznałaś tego. Więc dawaj, lecimy z twoim szkoleniem, zobaczymy, jak ci ono pójdzie. No i jak widzicie, Kornelia miała doświadczenie w gastronomii. Osoby, które robiły już w gastronomii, mają pewne ruchy, one wiedzą, jak to wszystko robić. No i zobaczcie, jak Kornelia sobie radziła z krojeniem mięska. Kebaby naprawdę wychodziły jej bardzo ładnie. No i zobaczmy, czy Kornelii się podobało. W dwudniowym szkoleniu, jak widzicie, zajechani, ale uśmiechnięci. Kornelia, powiedz, jak było? Czy podobało Ci się szkolonko?
Oczywiście, że podobało. Zrobiłam z 300 kebabów, upociłam się jak świnka i dostałam ostry wycisk.
<laughs> Kornelia, powiedz, kiedy otwierasz swój biznes? Kiedy widzimy się u Ciebie?
Z kebabem ruszamy od przyszłego tygodnia. Jest to w Gąskach przy latarni, u Czarnego.
A więc jeżeli chcecie zobaczyć Kornelię, jak robi kebabiki, zapraszamy do Czarnego, do Gąsek.